Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Dragon się kłania i to kolejny odcineczek z Farming Simulator siedemnaście na Dolnośląskiej z chłopakami. Eee, jest dzisiaj ze mną Adi, właśnie pojechał tam z przetrząsarką, moją nowo zakupioną.
Ajaj.
Eee, my sobie dzisiaj siejemy kukurydzę i będziemy sobie robić sianokosy. No troszeczkę jak na naszą, e, nasz, naszą część mm, Europy to nie jest tak, wiecie, idealnie odwzorowane, bo najpierw się sieje, a potem już jak kukurydza jest trochę urośnięta, to jednak się e, kosi do trawy, no ale to jest jeden, jednak farming, a muszę zrobić trochę trawy dla krów. E, no i dobra, podnosimy, dobra, mijamy sobie e, drzewo. E, i tak, o, e, tam ja, co, ja, tam coś jakiegoś niebieskiego jedzie, takie, tak, takie, takie dziwne coś, czekajcie, opuszczę, dobra, znacznik jest.
To pewnie jakiś niebieski maluch.
W kształcie ciągnika. Adi, no proszę cię.
Co ty? Co ty? Co, co, często takie widuję. Praktycznie codziennie.
I tam jakąś kusiarkę. O, Pottingera, kurka wodna. Ten to bogaty jest. O, biegnie do mnie. Ty, czekajcie, bo kto to biegnie? Czekajcie, bo za tym słupkiem nic nie widzę, a muszę tu jakoś siać. Czekajcie.
Halo, halo.
<gasps> Seba! Cześć, Seba!
Witaj.
A coś ty z Holandem przyjechał?
No na testy wziąłem go i akurat mówię, przyjadę z kosiarką ci skosić coś. Jakąś łąkę. Bo miałeś problemy z kosiarką ostatnio, słyszałem.
No miałem, no ale jakoś sobie poradziłem, no jakoś będę ciął tą trawę, ale no sąsiad, skąd ty żeś takie coś wyczasnął? Czekaj to. Aż sobie podejdę tam. Dobra, Z T S-a nic nie ukradnie, gorzej z siewnikiem. Jasny gwint. Sąsiad, żeś się wozisz takimi Holandami, kurka wodna.
No i planuję kupić. A jeszcze jeden na testy przyjedzie do mnie, ale to trochę później.
No, o jady się pojawi. Uważaj, bo ci łada rozjedzie. E, ile to ma koni? sto czterdzieści?
No sto czterdzieści trzy dokładnie.
No, widzi ta, sąsiad się wozi. Adi, zostaw mojego Z T S-a.
No, powiedzieli, że mogą ukraść.
Nie!
E,
No to wykorzystuję okazję.
Stój! Nie! Stój! Oddawaj mnie. Dobra, sąsiad.
sąsiad, to czy jechać tam, no, za przejazdem kosić, tak?
No. No, tak jak tego. Za przejazdem i ten od razu kawałek po lewo i po prawo, nie? To tam jak uważasz z tego.
Dobra.
Zgasiłeś mi go?
Dobra, no ja już lecę, bo szkoda czasu.
No.
Dobra, na razie.
Adi! Czemu mi zgasiłeś?
Żeby paliwo się nie marnowało. Ropa.
No i znowu na wszystko.
Czekajcie.
<laughs> Idziemy.
Bo ja nie wiem, czekajcie, obroty.
Nie. Nie, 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 nie.
tysiąc siedemset. Włączamy. Gdzieś mi.
Czekaj, Seba, skoczę do ciebie. Siup!
To jest tak. V.
Sąsiad?
A czy który sąsiad teraz? Do ko-, do...
No ty sąsiad, ze sąsiad, ze sąsiad.
No.
Ten stary sąsiad. Starszy sąsiad.
No dobra, co chcesz?
E, ty tego, ty masz tutaj takiego Ursusa z kosiałką, to ja mogę go ten tego?
Nie, tam on ma stać.
Nie, tak, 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 tak.
Sorry.
Hmm.
Eee, no i co mordeczki, no. Szkoła, szkoła, jeszcze raz szkoła. No Seba do nas wrócił, na całe szczęście.
Dokładnie.
Myślałem, że będzie trochę dłużej na tym swoim wyjeździe integracyjnym, ale e, na szczęście wrócił do nas.
Jaki integracyjny na opatowa
Dokładnie, łopatował tam dziury, prostował, nie wiem, kątowniki.
pola.
No, pola na pewno. Pola to on, pola to on robił.
No, miał linijkę, wiesz. On z linijką jechał. Nie, on z linijką jechał, tak wiesz, po polu i robił tak, żeby co do milimetra było, wiesz, równe.
E, fajnie, że przyjechałem sobie... No.
Przyjechałeś człowieka?
Nie, przyjechałem sobie tego i zapomniałem włączyć wysiewu. W ogóle, dobra, mam dwieście trzydzieści kilo.
Ha! Ale żem cię zniszczył.
I z czego się śmiejesz?
Ale to jest śmieszne. Z ciebie.
Widzicie, jaki to jest kumpel, jaka to jest ladacznica? Tylko ty, Seba, jesteś tam na C B Radiu? Halo?
No jestem, halo, halo, halo.
Tam uważaj, bo tam wiesz, sąsiady takie dobre, że mogą kawałki bron starych podrzucić albo jakieś inne kolczatki, więc tam uważaj, nie?
Dobra.
Albo na kamienie takie większe, bo tam też mogą być.
Spokojnie.
Wiecie, wierni sąsiedzi i tym podobne. Chcą jak najlepiej dla nas.
O, jedzie właśnie jeden chyba.
No.
O, jakiś Ursus tutaj stoi, chyba twój sąsiad z kosiarką.
No, tam plandeki nie ma. Bo, bo zdjąłem.
Um, chyba ktoś ci przyniósł.
Co? Nie wiem, co byście brali, ale zmieńcie towar. Tyle wam powiem.
No naprawdę.
To się zdejmowałem tą plandekę, to jak nagle może być? Niemożliwe. No i jesteś narąbani są. Czekajcie, o której my w ogóle zaczęliśmy? Bo ja nawet nie wiem ile tego.
Cześć sąsiad. Co tam będziesz robił tutaj na polu?
A tamten drugi sąsiad miał mi przetrząsać, ale nie wiem, co on będzie robić. Ja się boję.
No właśnie widzę, że przyjechał na pole już. Przed sąsiadką.
Sąsiad, tamten drugi sąsiad, wiesz które? Czy nie wiesz które? Coś się nie odzywa.
Sąsiad chyba utknął w tym ciągniku.
Sąsiad, Adi!
Nie, dobra.
Ja.
A, o, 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 o. Nagle się odezwałeś. Kuncwocie jeden.
No ten tego. Dlaczego ten tego, ten tego. Seba? Pomóż mi tutaj z tą przewracarką, bo coś mi tutaj nie styka.
Ja.
Ewidentnie.
Zaraz ja tam skończę siać, to ja do was podjadę, spokojnie.
<gasps> Dobra, panie, tutaj węże trzeba podłączyć. To jest taka technologia nowoczesna. Nie było tematu.
No tak. A zresztą.
Ja, no ja jadę sobie przewracać, ukradnę sianko na dwa i pół tysiąca milionów.
E, wiesz co jest najśmieszniejsze? Że w mojej okolicy, znaczy w mojej.
Wiem, więc słyszałem, usłyszałem o tym, czytałem to, że, że tego, że tam ukradli na dwa osiemset, dwa osiemset.
Czytałeś to? Czytałeś to? No dwa siedemset czy dwa osiemset ukradł. No.
Bo gości miał po prostu, mówią, że nie masz rzucenia, po prostu gości miał co dawać krowy.
Nie, on tam mówił, że to jest jakiś tego, że to nikt tego nie kosi, to on sobie po prostu to przywłaszczył.
Znaczy, ja słyszałem taką wersję, że wiesz, że to było jako gość to wziął po prostu do krów, bo nie miał po prostu czym dawać karmić, bo jego łąki już, wiesz, nie wystarczyły.
Nie, no ja słyszałem taką historię, że on po prostu sobie wziął to, bo widział, że przez parę lat nie była użytkowana ta łąka i że po prostu niby zarosła, nie? I że nikt tego nie kosi, to pomyślał, a skoro nikt tego nie kosi, to ja sobie to wezmę.
I boom, G G.
Takie G G, że dostał mandat i tam chyba wyrok dostanie.
Cicho tam.
No. To ta, takie G G. To, to za takie G G to ja wiesz, podziękuję.
Ale G G, G G nie dl-, dla nas.
W jakim sensie?
A w jakim by nie byłoby.
Aha. Z, z tobą się dogadać to jak z kozioł dupy u trąba, no.
O, kuju dupa trąba. Ciekawie.
Dobra, mo mołdeczki, no Z T S trochę ma ciężko, ale już mam nadzieję niedługo będzie nowy ciągnik u mnie. No niestety ja nie będę test-, nie, nie będę testować, tylko po prostu sobie wezmę i I sobie po prostu będę mieć.
Ciekawe za co. Po prostu weźmie i ukradnie.
Tak, nie będę testować, bo już, już mam swój ciągnik do e, zakupu. Tylko to nie będzie jako główny ciągnik, tylko jako ciągnik pomocniczy, nie? Tam pod tura, nie pod tura, ale no...
Tak, tak. Lamborghini pewnie jakieś.
Tak na morci. Mhm, jasne.
Przyjedzie z takim Lamborghini Aventadorem. Jako ciągnik będzie sobie nim orał w polu. czterysta koni, panie.
No to ma więcej. To ma z jakieś sześć.
Sąsiad nie przesadza z prędkością z tą przetrząsarką.
Co?
Tej trawy zaraz nic nie zostanie, coś czuję sąsiadowi.
Czemu?
No trochę za szybko chyba mi się wydaje jeździsz tam.
Nie, co ty.
Dobra, wkręcimy go na pełne obroty tam. Co się będę sadzać z tymi obrotami.
Ja teraz jeżdżę siedem na godzinę, ale pierwsze dwa okrążenia, drugie, ale zaraz będzie szybko.
Ale jadę. Sąsiad, ty tam wiesz. To nie jest twój ciągnik, to sam możesz go katować, gorzej jakby to był twój ciągnik.
Ale nie, szkoda ogólnie jeździć. Ja też nie chcę być katowany w, w kabinie.
Mm.
Ty masz amortyzację w tym, a ja mam co? Ja mam mechanizm tylko, który jak mi by pękł, to by mi centralnie w cztery litery trafił i nie wiem, czy by to się dało wyciągnąć w jakikolwiek sposób.
Zawsze się da. Sąsiad, napnij tyłek.
<gasps>
Będziemy przeprowadzać operację.
Co za jołop tępy z ciebie, no.
Operację anihilację.
Co?
Mhm. Seba, masz diaksa gdzieś w, w tego w pobliżu?
Nie.
Robimy testy. Ale diaksa.
Nie mam i, i bym ci nawet nie dał, jakbym miał.
O, chociaż tyle mądry jesteś. Na tyle jesteś Seba mądry, że nie dasz mu.
Kiedyś zapamiętacie moje słowa. Będzie chciał kiedyś.
Jezu, ja się boję, ja się boję jednej rzeczy, która już niedługo.
Tak, livestream.
No, zapraszamy serdecznie na streamki nasze kochane, który tamten pan bardzo kocha w szczególny sposób dla jednej rzeczy.
Zapamiętam moje słowa. Mm, marała.
<coughs> No taka jest prawda, no Adi, no.
Taka jest prawda. Nie kręć mnie twa gadka. Rzeczywiste.
Dobra, ogólnie ta kukurydza jest siana na sieczkę dla krówek.
Trzeba będzie, a tamto co właśnie kosi e, Seba i kosi i przytrząsa Adi, to będzie po prostu dla krówek jako sianko. No.
To ja nie miałem kosić?
Słucham?
Ja nie miałem kosić?
No nie.
O kurde.
Jeżeli ty mi ruszyłeś osiemdziesiątkę piątkę, to ja cię zatłukę.
Znaczy, ja jej nie ruszyłem, ja ją przestawiłem.
Nie ruszył.
Tylko, znaczy, same kosili, prawda? Znaczy, ja nic nie kosiłem. Tu, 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 tu.
A Seba, powiedz, co on tam
Nie kosił. On przewraca cały czas.
odwalił.
Cały czas przewraca.
Nie, ale co... Co tamten odwala?
No, pięćdziesiąt na łące.
Bo ja nie wiem. Adi, jak ja tam zajadę i zobaczę, że moja osiemdziesiątka, a co dopiero łąka jest ruszona, zamorduję.
Sąsiad, to kopiesz grób.
Adi! Miałeś tylko przetrząsać. Jołopie.
Znaczy, ja nie wiedziałem, znaczy, ja, może tak, może się zdarzyło raz tak powiedzieć, ale... No.
I weź to żyj z takimi idiotami.
<laughs>
Dzięki.
No ja sam też jestem idiotą.
Haha! G G.
No.
Gang idiotów.
Dobra. My skończyliśmy siać.
A my kończymy kosić.
I zaraz będzie inspekcja koszenia.
Oj, będzie.
Coś czuję.
Czekajcie, ja se... Y, tak, koguta muszę zapalić. Ja to was skontroluję zaraz, jak wy tam mnie tu siejeta.
Się jeta.
O Jezu, co kosita. No mówię, jestem idiotą, no to co... Na, na głupiego to nic nie poradzisz, no. Co ja ci zrobię? No ładnie tutaj już zboża i trawy, no nad buraki ktoś już zaczął, za... no. Nie zaczął, tylko szybko zasiał i mu szybko wzeszły. No tutaj moje pole ze ścieżkami, takie trochę porąbane, ale co z tego. Czekajcie, gdzie jest moja osiemdziesiątka? Dobra, osiemdziesiątka stoi. Zboże też jako tako, ale nie widzę tamtych geniuszy. No tu na farmie też jest wszystko w jak największym porządeczku, ale nie widzę tamtych geniuszy.
Sąsiad, nie wjeżdżaj jeszcze, daj mi to skosić do końca.
Dobra, puszczamy, zamykamy, cyk. Dobra, i lecimy. Niestety nie mam szybkiego biegu, bo po co wgrać? Czekajcie, my jedziemy sobie do osiemdziesiątki piątki, ale gdzie są tamte geniusze? O, jest Same. To może nawet sobie pojedziemy osiemdziesiątką piątką.
Jeżeli, jeżeli będę miał... O, jest New Holland. To może sobie na koniec odcinka tam pojedziemy. Dobra, odpalamy. I teraz chwila prawdy, czy moja ko-, moja naprawa prowizoryczna będzie działać. Aha. No, kosiarka nie chce mnie zapalić. Oho, coś jest nie tak. No szkurka wodna. Kosiarka. Czekajcie. Może to coś da. No. Mhm. Coś jest na rzeczy. Ej, karamba. Czekajcie. Karamba. Dzidzisiek, chodź no tu. Albo jeden, albo drugi. Czekajcie, tam jeden. No chodź tu, Adi. Tylko tak w miarę sprawnie, szybko. Super, jeszcze kosiarka nie chce mi działać. Ty... <clears throat> Weź no sąsiad, sprawdź, czy to wszystko jest dobrze podpięte, bo ja zaraz mnie... Nie, weź sąsiad, czekaj. Daj mi to sąsiad, a ty tam grzeb przy niej. Sąsiad, oddawaj mnie! Stój! Zdzisiek, Marian, stój! Adi, stój! Ona ledwo co kosi, daj mnie to.
Ewidentnie, ewidentnie nie działa.
Daj mnie to, weź tam pogrzeb jeszcze.
Jakoś on tutaj się rozpędzał, ale...
Po, po, pogrzeb tam jeszcze, ja to podniosę i tam ten pogrzeb. Przy niej.
I... Opój mnie to sąsiad.
Czekaj, no daj mi nie tą sąsiad, no szkur.
Zostaw sąsiad to majstrowi.
Dobra, już, sąsiad, dawaj.
I teraz.
Nie. Nic nie dało. Co? Co się dzieje?
Zostaw mnie tego Ursusa, ja wiem jak ja to zrobię.
Ty nic nie wiesz. Czekajcie. Weź mi ją rozłóż.
Eee, jakby...
Czekaj.
Ja nie mogę, jest za ciężko. Nie wiem, nie mogę dojść.
Dobra. No! Mm.
Co za kosiarka, no.
Może niech Seba przyjedzie tutaj czy coś.
O! Działa! No, działało!
Nie.
No.
Rozpędź się i odpal. Rozpędź się i teraz odpal.
To działała, no przez chwilę działała, no.
O. Sopsia zostaw, daj mnie, to ja się tutaj bawię. Ty idź tam do Same rób. Dawno nie, nie robię jeszcze mojej chyba Same nigdy, więc chodź tam do mojego Same.
Dobra. Dlaczego ta kosiarka nie działa? Czekaj, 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 czekaj. Czekaj. No i teraz. Weź no mnie Joda jeszcze raz. Jak za teraz nie zadziała, daj mnie to.
Czekaj.
Daj mnie to, sąsiad.
Daj mi chwilę.
Nie, tu nie, bo tu zgrabione, przytrząśnięte w tył na obrót, sąsiad.
Ja wiem, że to jest zgrabione. Sam to grabiłem.
Przetrząśnięte jakieś co. Daj mnie. Dobra, idę z tego Sejma, bo mnie... Idę do Sejma, bo to... <clears throat> Szkoda gadać.
Mówię, żebyś sobie kupił coś nowszego, a nie kupował te Pottingery. Mogłeś sobie od razu tego kosiarę kupić.
No przepraszam bardzo, to nie jest Pottingerka, tylko to jest polski sprzęt. Czekajcie, bo ja tu muszę jakoś się
No to widzicie, jak działa polski sprzęt.
wpasować. Czekaj. No.
Chyba wiesz, jak to tam działa ten teges.
Czekaj.
Wszystko w tym samym.
No, dobra, jakoś ruszyłem.
Wiem, większe, wiem, większe luksusy niż u ciebie, ale wiesz.
<laughs> Dobra, ja, jakoś tu przetrząśniemy, ale no... Moja zgrabiarka, ale no... Dobrze, że sąsiad drugi przyjechał, bo jak ja miałem się męczyć z moją kosiarką i teraz szukać kosiarki, to ja nie wiem, co by się tam stało. Ja bym normalnie umarł w butach. Ale wam powiem, że no... Sejm daje radę i nie wiem, czy od sąsiada nie odkupić tego Sejmu. Chociaż... Chociaż jak będzie ten nowy nabytek na jesień, to... To myślę, że raczej Sejm nie będzie mi potrzebny. Dobra, przetrząsamy. Może tam na tamtą drugą łąkę się załapiemy do tamtego sąsiada. Tamten sąsiad jakoś cicho siedzi i pewnie myśli, jak mnie okraść, albo jak zawinąć tego New Hollanda, nie płacąc za niego. To taki sąsiad właśnie, taki...
Halo, halo, co, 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 co?
Tak, tak, tak wyjeżdża, kurka, masz tak, no nie wiadomo na ile.
Nie, ja tutaj się skupiłem, żeby skosić ładnie.
Co?
Ja się skupiłem, żeby ładnie skosić.
A, bo ja wiem, co ty tam myślisz. Co tam robisz? Ła! A, moja głowa. Nie jest fajne. Nie, nie jest fajne, jak cię boli głowa. To, to nie jest miłe uczucie. Tam sąsiad chyba albo próbuje, albo nie wiadomo co robi.
O, na tu przyjechał mi New Hollandem, żeby pokazać, że się wozi skubany. Poczekajcie do jesieni. Jak mi przyjdzie tego ciągnik, to wam czapki z głów spadną. Albo te wasze berety, czy Bóg wie co jeszcze. Sąsiad, tam skosiłeś wszystko? Na tamtej? Czy coś jeszcze tam zostało?
Tak. Ja tutaj koszę cały czas.
Cały czas, a dużo ci... Hmm, jak, jak...
No i jeszcze trochę zostało, ale postar- ogarnę to. Raz, dwa.
Hmm. Jakby tak tu jechać. No dobra, tak sobie pojedziemy. Tylko te, te boczne to też tak trochę obpuść, nie? Żeby nie było tak, że tylko stu...
No, no koszę. Od środka jest najlepiej sąsiad.
Dobra, jakoś... Jakoś lecimy z tym bez tego. Bez pinkolenia. No i co? My się będziemy powoli żegnać. O, sąsiad, no dzięki, żeś mnie tu wjechał tak. Kurka wodna, sąsiad.
Dobra, sąsiad, cofnij trochę, będzie pod miniaturkę od razu.
Dobra.
Stój.
Ja nic nie stoję, robota musi być skończona, a nie kurka mać. Nie będziesz mnie tu dyrygował.
To, to stój na chwilę, no. Chcę zrobić zdjęcie, sąsiad.
A ty mnie nie tego, ja mam robotę do zrobienia, nie. Zdjęcia będziesz mi robić, co ja fotogeniczny jakiś jestem. No, jasne. Dobra, my będziemy kończyć.
Dobra, to się żegnaj już lepiej już.
E, zobaczymy, co z tą kosiarką się dzieje, bo serio, już miałem z tą kosiarką te problemy.
Sąsiad, ale jeszcze nie jedź.
No nie, nie, no ja poczekam na siebie, nie? Ja sobie wyłączę tutaj i poczekam i serio, nie wiem, co to,
No chodź, zakończymy tu, zakończymy tutaj.
co, co z tą kosiarką się dzieje. Ja tutaj sobie stoję tu, o. Tu się zatrzymałem i tak jest dobrze, więc czekajcie, aż ręczny zaciągnę z tego. Dobra, sąsiad do nas wrócił i całe szczęście i chwała mu za to, krzyżyk na drogę.
No.
Eee, miejmy, <laughs> miejmy nadzieję, że wszystko się jak najlepiej ułoży.
New Holland stoi.
Tam tamten sąsiad, nie wiem co on tam robi. Tam cicho siedzi, ale chyba osiemdziesiąt jakoś dziwnie jeździ w górze z tą kosiarką. No ale dobra, mniejsza z tym. Mordeczki, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za odcineczek. Weź tak ustań ładnie tak przy tym sejmie, tak, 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 tak. Tak. O, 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 to, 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 to. E, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ten odcineczek. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i trzymajcie się do następnych odcineczków. Siema!
Na razie.